Ta blacha chyba tak strasznie trzeszczy. Jakby to miało zaraz wszystko rozwalić się. Witam w niedziałających już zakładach odlewni żeliwa. Zakłady działały od roku 1738. Zatrudniały około 300 robotników. Przejdziemy się tam oczywiście, gdzie jest możliwość dostać się i pokażę Wam, jak to tutaj wyglądało. Oczywiście teraz to już jest strasznie wszystko zniszczone, ale kiedyś te zakłady prężnie tutaj działały. Tak jak mówię, zatrudniały około 300 osób. Tu mamy wejście do góry. Też postaram się oczywiście tam dostać. To jakieś firmy działają w okolicy. No i tak, jak był rok 1972, zakłady zostały zmodernizowane, unowocześnione. Jeden piec już stary zastąpiono dwoma nowocześniejszymi piecami. Mam nadzieję, że mnie tutaj nikt nie zauważy. Tak jak mówię, działają jakieś tutaj zakłady obok. Jak widzicie, już nie jest to w najlepszym stanie. Troszkę zaczyna się powoli ten obiekt sypać. No od roku 1738 no to mamy dużo, dużo już lat, jak minęło. Duży obiekt to był. No jeszcze stoi, tylko już nie jest w tak dobrym stanie, jak to było za czasów, kiedy ten oczywiście obiekt działał.
Tak jak mówiłem, w 1972 roku obiekt został zmodernizowany i wtedy już zaczęto tutaj produkować kaloryfery żeliwne. Początkowo trafiały one do właścicieli rosyjskich w okolice Uralu. Tutaj sobie przyświecimy. Tu nic nie ma. A później no to już na teren całej Polski. I właśnie z tego miejsca, z tych zakładów mamy kaloryfery w mieszkaniach żeliwne. Ja także mam w bloku jeszcze niezmienione żeliwne kaloryfery, więc tutaj największa była taka produkcja, jeśli chodzi o te kaloryfery. Tak mniej więcej wyglądała historia tego obiektu. No już jak PRL zaczął upadać, upadł, no to wtedy zakłady były w coraz gorszym stanie i niestety zostały po jakimś czasie zlikwidowane. Więc historię z grubsza już znacie. Postaram się Was oprowadzić, tak jak mówiłem, tutaj po tym obiekcie. Później zobaczymy, czy da się wejść wyżej. No tutaj już się zaczyna to wszystko walić.
Tutaj coś było chyba wykopane. Mówiłem uważać pod nogi, by nigdzie nie wpaść. Jeszcze słońce tutaj tak strasznie razi. Obejdę sobie tędy. No tak jak widzicie, obiekt niszczeje. Tędy wchodziłem. Tędy przechodziliśmy. Tutaj gdzieś było wejście wyżej. Oczywiście takie doły, więc trzeba uważać. Tu jest wejście na górę. Tu jest jakiś fotel. Ktoś przyniósł. Tutaj jeszcze jakieś mamy pomieszczenia. Więc sobie oczywiście wejdziemy.
Główna fabryka, to tak jak widzieliście, to największe pomieszczenie, w którym byliśmy. I teraz wejdziemy sobie za moment tam po schodach. To była główna hala produkcyjna. Tutaj chciałem jeszcze przejść. Zobaczymy, jak to tutaj to teraz wygląda. Tu także jest wejście wyżej. Jakaś ławeczka. Nie wiem, czy ktoś przyniósł, czy była. Zgromadzenie udziałowców odlewni wyrobów kanalizacyjnych w sprawie zmian w akcie założycielskim spółki. No teraz to już wszystko graciarnia. Znajdowały się tutaj różne pomieszczenia. Być może jakieś szatnie, łazienki. Tutaj w którymś miejscu też musiała być jadalnia. O, tutaj właśnie łazienka, kibelek. Tu następne, tu mamy lusterko małe. I chyba będziemy udawać się już powoli do góry. Jeszcze tutaj zerknę, co jest obok schodów. Wieszaki. Czy tu piwniczka jakaś? Nie. Nie ma tutaj przejścia dalej. Więc idziemy do góry.
Nie wiem, czy to ktoś w tym obiekcie nocuje, czy nie. Tak jak widzicie, jest jeszcze wyżej wejście. Zazwyczaj w takich różnych obiektach no to nocują osoby bezdomne. Chociaż ten obiekt jest bardzo zniszczony. Tu by było ryzykowne nocować. Przewody, wszystko tutaj już jest powypruwane. No jeszcze tutaj troszkę pozostały gdzieniegdzie płytki na podłodze. No i liniarnia, flaszek, wszystko nawalone. I tak, jednak ktoś tutaj nocuje bądź nocował. Widać oczywiście po materacu. Tutaj też jakaś łazienka, prysznic. Tutaj następne. A to co jest? Pleśń bardzo, ale chciałem zerknąć. Co tutaj tak było zostawione? Myślałem, że może ktoś sobie zrobił tutaj mieszkanko. Nie wiem. Ale dobra. Zostawimy to w takim stanie, jakim było. Tak było podparte. Więc tak to zostawiam. Idziemy wyżej. Tutaj już jest ostatnie piętro. Oczywiście fotki z tego obiektu będą, abyście mogli sobie na spokojnie poprzeglądać.
Tutaj na razie na ostatnim piętrze jest tak bardziej czysto. Tak by tutaj najmniej osób przebywało. Żebyśmy wyjrzeli przez okno, jak to wygląda z góry. Tutaj jest brama wejściowa, którędy wchodziłem. Tutaj następne łazienki. Tędy wyjrzymy na główną halę. Widok z góry. Moc cieplna grzejnika, temperatura powietrza. No tak jak wam mówiłem, były produkowane tutaj grzejniki żeliwne. Więc takie papiery na temat mocy grzejnika, w ogóle na temat grzejników, no to normalna sytuacja.
Tu jeszcze nie byłem, ale tutaj szatnia była. Szatnia damska. Ktoś tutaj chciał się dostać, ale tu jest założony zamek. Drzwi są zamknięte. Nie ma tam możliwości wejścia. No i dobra, będę kierował się z powrotem na dół. No i jestem już z powrotem na dole. Ta blacha chyba tak strasznie trzeszczy. Jakby to miało zaraz wszystko rozwalić się.
Ta blacha to ledwo wisi. Gdyby to miało spaść, to ja tam nie będę przybliżał się. Tamten rejon. W ogóle to wszystko, te blachy ruszają się. Tak jak wam mówiłem, wszystko jest już w takim stanie niebezpiecznym. Nie wiem, czy tutaj jeszcze nie ominąłem tego pomieszczenia. I powoli będziemy kończyć. Sami widzicie, w jakim to jest teraz stanie. Jakie studzienki są, w które można wpaść. Niektóre, większość jest zabezpieczonych, ale nie wszystko. Nie wiem, czy tam jeszcze nie jest opuszczony obiekt albo działający. A tutaj mamy malowidła także z bajki. Tamten budynek dość przyzwoicie tak wygląda, więc raczej na działający. Jak mówiłem, działają tutaj zakłady. Dobra, jeśli taka eksploracja z już niedziałającej odlewni żeliwa Wam się podobała, no to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze oraz subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. No i do usłyszenia i do zobaczenia na następnej wyprawie.